Dziękuję panowie za spotkanie, Jakub i Dawid.
My również.
Przyznam wam się, że nigdy mi się jeszcze chyba nie zdarzyło, żebym nie wiedział, jak gość ma na nazwisko, jeden i drugi, ale wy jesteście tak po prostu popularni jako Jakub i Dawid, to przedstawcie się <laughs> jeszcze, proszę.
My jesteśmy Jakub i Dawid, my jesteśmy Jakub i Dawid. Bardzo często jak ktoś się pisze, jak nas podpisać, to ja mówię, no Jakub i Dawid podpiszcie. E, tak, bo my z nazwiskami to mamy problem, bo według ślubu, nie, bo w, na ślubie e, w,
Macie jedno nazwisko?
Mamy dwuczłonowe na akcie małżeńskim.
zmieniliśmy na dwuczłonowe, ale w Polsce nie jest to honorowane, więc tak naprawdę do końca nadal, a jeszcze moim rodzicom się nie podoba, że zmieniam nazwisko, więc na, jeszcze nie wiemy, jak finalnie wybrniemy z tej sytuacji.
Będą musieli to przełknąć po prostu. Będziemy Kwieciński.
Dadzą radę. Dadzą radę na pewno. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
To na zakończenie to, od czego się wszystko zaczęło, Roxette, tak?
Tak.
Roxette, jejku.
Bardzo dziękuję wam za spotkanie. Realizacja mój chłopak Camilo Castro z Kolumbii. <laughs> Ale mieszkamy w Polsce.
Także wszystko w rodzinie.
<laughs> Dzięki jeszcze raz.
To tak jak u nas.
Dzięki.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.